Świecie wzbogaci się o nowe miasto partnerskie. Podczas lutowej sesji Rady Miejskiej rajcy przyjęli uchwałę o nawiązaniu współpracy pomiędzy naszym miastem a niemieckim Gernsheim. Tamtejsze władze taką decyzję podjęły już w grudniu ubiegłego roku. Pierwsze spotkanie przedstawicieli obu miast miało miejsce 2 lata temu. Od tego momentu rozpoczęto nawiązywanie kontaktów przez organizacje pozarządowe.
W 2009 roku mieliśmy w Świeciu po raz pierwszy wizytę gości z Gernsheim. Zawitał do nas przewodniczący Rady Miasta, pan Manfred Schmidt, jak i zastępca burmistrza, pan Heinrich Aller. Spotkali się tutaj z władzami miasta, zobaczyli, jak funkcjonuje nasze miasto, jaki przemysł u nas się rozwija, jak działają organizacje sportowe i kulturalne. I na podstawie tego spotkania zaczęła się ta współpraca rozwijać dalej, czego efektem w 2010 roku było spotkanie burmistrza Świecia i Gernsheim na terenie miasta Gernsheim, gdzie z kolei nasz burmistrz miał okazję spotkać się z tamtymi organizacjami pozarządowymi, przedyskutować zasady współpracy. Faktyczna współpraca pomiędzy nie tylko młodzieżą, ale organizacjami pozarządowymi nawiązała się we wrześniu 2010 roku, kiedy to organizacje pozarządowe i kluby sportowe spotkały się na terenie gminy Świecie i do dnia dzisiejszego kluby sportowe, zwłaszcza klub żeglarsko-nurkowy, ma nawiązaną nić porozumienia i nić współpracy. Dochodzi do spotkań pomiędzy członkami tych klubów.
Wróćmy jednak do początków współpracy obu miast. Wszystko mianowicie rozpoczęło się od działań Gimnazjum nr 1 w Świeciu, które zainspirowane doświadczeniem chełmińskich szkół w wymianach uczniowskich nawiązało kontakt z młodzieżą z Gernsheim.
Początki to 5 lat temu, we wrześniu, pan Sebastian Loba, nasz nauczyciel wychowania fizycznego, spytał, czy bylibyśmy zainteresowani współpracą ze szkołą niemiecką. Oczywiście tutaj tłem całej wymiany i tego pytania była wymiana chełmińska. Chełmno od wielu lat współpracuje ze szkołami z Niemiec i stąd ten pomysł. Dane naszej szkoły pan Sebastian Lobas ze swoją żoną, panią Moniką Szwarocką-Lobą, zamieścili na stronie internetowej w zakładce właśnie chętnych do współpracy z niemieckimi szkołami. I właśnie ta informacja dotarła do pana Reinharda Paffa, który jest nauczycielem w szkole w Gernsheim. Wybrał naszą szkołę nie od razu, bo wybrał kilka szkół, przyjechał do Polski, wizytował, jak to się mówi, te szkoły w Gdańsku i naszą, oglądał, rozmawiał z ludźmi, oglądał miasto I tak się zaczęło. Zdecydował, że to będzie nasza szkoła, że to będziemy my, że to będzie nasze Świecie.
Pierwsza wymiana uczniów, która odbyła się w 2007 roku, wzbudzała wśród jej uczestników lekki niepokój, spowodowany przede wszystkim brakiem doświadczenia w realizacji takich przedsięwzięć.
Pierwsza wymiana była ogromnym wyzwaniem dla nas. Tutaj bardzo ważną rolę odgrywała pani koordynator pierwszej wymiany, pani Jessica Feit, nasz nauczyciel języka angielskiego. I nie ukrywam, że mieliśmy problemy z zebraniem pierwszej grupy, bo tutaj trzeba było zachęcić nie tylko uczniów do spotkania, ale również rodziców, którzy byli gospodarzami. Dzieci niemieckie mieszkały w naszych polskich rodzinach. I ta grupa 20-osobowa to rzeczywiście ci pierwsi odważni, którzy przecierali szlaki do następnych wymian.
Z roku na rok wymiany uczniów na linii Gernsheim-Świecie cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Niestety nie każdy chętny uczeń może wziąć w nich udział, bowiem liczba miejsc jest ograniczona.
Było już większe zainteresowanie, bo wiadomo, że po pierwszej wymianie to rodzice więcej opowiadali, uczniowie również. My zdecydowaliśmy się, że wymiany będą takie 20-osobowe, czyli w sumie nasza grupa 20-osobowa plus grupa Niemców 20-osobowa to jest maksymalna ilość uczniów, plus po dwóch opiekunów. Wiąże się to oczywiście z tym, że łatwiej wsiąść w autobus, wynająć autobus i wszystkie miejsca są wykorzystane. Także tutaj to jest taka optymalna ilość osób, która w wymianie bierze udział.
Jak oceniają taką wymianę sami uczniowie?
Uczniowie, mogę powiedzieć, że są bardzo zadowoleni. Tutaj mamy okazję zawsze słuchać opowieści naszych uczniów, rodziców. Cieszę się, że mają okazję jechać na południe Niemiec, że są w Strasburgu, w Frankfurcie, Heidelbergu, w Norymbergi. Także to są miejscowości, które za każdym razem odwiedzają i oczywiście poznają niemieckich przyjaciół, korespondują z nimi, piszą maile. To jest sympatyczne, naprawdę są zadowoleni.
Czy już można powiedzieć, że taka wymiana na linii Świecie Gernsheim na stałe wpisała się już do kalendarza tutaj Gimnazjum nr 1 w Świeciu?
Tak, wpisała się, chociaż tak jak mówię, pierwsze wymiany prowadziła, pierwsze dwie prowadziła pani Jessica Feit. W ubiegłym roku wymianę prowadziła, koordynowała z ramienia naszej szkoły pani Anita Kontowska. W tym roku prowadzi pani Swietłana Konarska i jest pełna optymizmu, wiary, że w następnych latach również będzie koordynowała wymiany. I myślę, że wpiszą się w kalendarz naszej szkoły.
Aktualnie Świecie oficjalnie posiada dwa miasta partnerskie: Pieszyce, z którymi współpraca układa się najlepiej, oraz włoską Ofidę, figurującą jako nasz partner właściwie tylko na papierze. Czy zatem współpraca pomiędzy Świeciem a Gernsheim przyniesie więcej korzyści?
Na pewno ta współpraca będzie bardziej oddolna niż urzędowa, chociażby dlatego, że Współpraca pomiędzy młodzieżą czy pomiędzy organizacjami sportowymi już istnieje i teraz po prostu będzie się tylko rozwijać.